Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszej recenzji D J I Mini trzy, czyli małego, kompaktowego drona w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Także zapraszam do oglądania. Mini trzy to mały, kompaktowy dron z rodziny Mini, młodszy brat wydanego pół roku wcześniej Mini trzy Pro. I to porównanie nie tylko się tyczy daty premiery, jak również tyczy się funkcjonalności, co do której będę się odwoływał w tym filmie niejednokrotnie. Także zacznijmy od ogółu do szczegółu i zacznijmy od wyglądu zewnętrznego, jak i cech zewnętrznych tego drona. Dron został wykonany z plastiku bardzo dobrej jakości, zwłaszcza w porównaniu do pierwszych Mini. Sztywność tej konstrukcji z całej ramy i ramion jest na bardzo dobrym poziomie, więc nie ma możliwości, powiedzmy, żeby te ramiona złamać, chyba że użyjemy dużej siły. Natomiast nie wyginają się, cała konstrukcja podczas lotu jest sztywna i bardzo odporna na wiatr. Więc przechodząc do drona, z tyłu mamy klapę na baterię na zatrzask, do tego nad klapą mamy złącze U S B C oraz złącze micro S D na kartę pamięci. I tutaj mogę polecić przed zakupem jakiejkolwiek karty sprawdzenie na stronie producenta, ponieważ do nagrań cztery K potrzebna jest szybka karta. Przechodząc dalej, na dole jest pierwsza różnica względem Mini trzy Pro i jest to brak czujników omijania przeszkód na spodzie. Mamy tylko czujniki pozycjonowania, tak aby dron nie dryfował prawo-lewo, kiedy jest do góry. Więc to jest pierwsza różnica. Druga różnica to brak czujników na górze. W Mini trzy Pro mamy czujniki, które chronią przód, jak i tył drona. W tym przypadku zamiast przednich czujników są wloty wentylacyjne do lepszej wentylacji podzespołów. Także coś za coś. Z przodu drona, poza oczywiście wlotami, znajdziemy dwa ramiona z nóżkami względem wersji Pro i na tych nóżkach są dwie diody do sygnalizacji pozycji drona. I także najważniejsze, czyli kamera. Kamera znajduje się na trzyosiowym gimbalu, posiada czterdziestoośmiomegapikselowy sensor o wielkości jeden na jeden kropka trzy cala, czyli jak na takie maleństwo bardzo duże, co przekłada się do bardzo dobrej jakości zdjęć i filmów. Drugą rzeczą, która pomaga w tej jakości, jest obiektyw. W tym przypadku obiektyw zastosowany jest to ekwiwalent dwudziestu czterech milimetrów z przysłoną jeden przecinek siedem. Jeśli chodzi o aparaturę, mamy do wyboru dwa zestawy. Pierwszy zestaw jest to z klasyczną szarą aparaturą, do której potrzebujemy podpiąć telefon. Drugi zestaw jest to zestaw z aparaturą R C, do której nie wpinamy telefonu. Ewentualne połączenie z telefonem jedynie, aby udostępnić internet jest konieczne. Ja mam wersję z zwykłym kontrolerem, W opisie wrzucam link do obydwu wersji. Jeszcze zostając tylko w-, przy kontrolerze i dronie. Dron według producenta do dziesięciu kilometrów. W praktyce do kilku kilometrów da radę. Oczywiście wszystko zależy od miejsca, w którym latamy, od tego, jak dużo jest sieci Wi-Fi i innych zakłócaczy. Chyba jeszcze nie wspomniałem o najważniejszym, czyli wadze drona. W tym przypadku waga jest to dwieście pięćdziesiąt gramów, co się przekłada na możliwość latania w podkategorii A jeden otwartej, do której przejdziemy na końcu tego materiału. Na razie skupmy się na wideo. Jeśli chodzi o kwestię wideo, no to jest tu naprawdę dobrze. Mamy cztery K trzydzieści względem starszego brata, który oferuje cztery K sześćdziesiąt. Także dla wszystkich miłośników slow motion oraz osób, które chcą mieć płynniejsze wideo, będzie konieczna dopłata do wersji Pro lub, i tu jest druga opcja, przełączenie się na rozdzielczość dwa siedem K, która już oferuje sześćdziesiąt F P S-ów, jak również sześćdziesiąt F P S-ów znajdziemy w Full H D. Więc takie dwie opcje. Natomiast jeśli chodzi o samą jakość obrazka, bardzo ładny, bardzo ładny obrazek, zwłaszcza na jak taką małą matrycę. I właśnie mała matryca się przyczynia też do jednego z problemów, czyli braku, może nie braku, ale problemów z szumami i ogólnymi, ogólnym noisem i grainem, który tutaj możemy zaobserwować na wyższych I S O. Ja mogę polecić z doświadczenia, aby nie przekraczać osiemset I S O z trzech tysięcy dwustu dostępnych, ponieważ wtedy no, już zaczyna być widać powoli artefakty i inne problemy. Natomiast jasny obiektyw przekłada się na nie tyle co problem, co przypadłość, że w przypadku jaśniejszych dni, aby mieć motion blur płynny zgodnie z zasadą stu osiemdziesięciu stopni, wymaganą będą filtry N D. Ja sam posiadam filtry N D z polaryzacją od Freewella, które też podlinkuję w opisie, jak również podlinkuję zwykłe bez polaryzacji. Takie, które mogę polecić i które naprawdę robią bardzo dobrą robotę w przypadku tego drona, nie psując jakości. Natomiast jeżeli ktoś chce uzyskać lepszą jakość wideo przez profile płaskie, no to tu muszę zmartwić, niestety Mini trzy Pro nie posiada, trzeba dopłacić do wersji Pro. Natomiast wszyscy fotografowie będą ucieszeni, bo ten dron nie ma żadnych różnic względem wersji Pro. I zarówno w tej wersji, jak i w Pro mamy czterdziestoośmiomegapikselowe zdjęcia w wariantach RAW i J P G. I dzięki RAWom, które są naprawdę w bardzo fajnej jakości, możemy dużo wyciągnąć zarówno z cieni, jak i z highlightów. Natomiast tak jak już mówiłem w przypadku filmów, przy wyższym I S O jest duży szum, także Lepiej moim zdaniem rekompensować sobie to czasem naświetlania niż podnoszeniem I S O. Czas naświetlania w tym dronie jest do dwóch sekund, także możemy długo naświetlić i dron jest stabilny bardzo w powietrzu, więc nie ma żadnych problemów z rozmazaniem obrazka. I przejdźmy do kolejnych różnic względem wersji Pro. Jak już wspominałem o wideo, no to wspomnijmy jeszcze o czujnikach i ich wpływie na wideo. D J I stosuje zasadę, że część funkcji autonomicznych, takich jak śledzenie, jest dostępna tylko w dronach z czujnikami. Dlatego w tej wersji nie uświadczymy trybów śledzenia ani innych autonomicznych trybów. Jedyne co, to są podstawowe pokroju jakieś oddalania, przybliżania, polecenia w górę, odlotu, nalotu, takie podstawowe, albo or-, orbitka też jest. Także dla wszystkich, którzy lubią takie bajery, no to może być minus. I kolejną różnicą względem wersji Pro, i to jest właśnie dla osób, które chcą kupić Fly More Kit, czyli taki zestaw z dodatkowymi bateriami i ładowarką, no to problem z śmigłami. O ile same śmigła są takie same, no to niestety śrubki dołączone do tych śmigieł się różnią między wersją Pro a zwykłą. Także śrubki te same, ale problemy z montażem mogą być, chyba że wykorzystamy stare śrubki, które no, D J I nie rekomenduje, ze względu, że one się też zużywają jak wszystko mechaniczne. Takie same są natomiast baterie, pasują zarówno do Pro, jak i zwykłego, jak i Mini cztery Pro. Aczkolwiek tam są minimalne różnice, ale pasują. I przejdźmy płynnie do baterii. Ja wykonałem w tym sezonie ponad sto, sto trzydzieści kilometrów w prawie s-, ponad stu lotach, więc mogę tak średnio założyć, średnio uwzględnić, że baterie wytrzymują na około dwadzieścia cztery do dwudziestu pięciu minut. Najdłuższy lot, jaki miałem, dwadzieścia osiem, więc troszeczkę się mija to, co podaje D J I, gdzie tam jest to trzydzieści osiem minut. Natomiast istnieje jeszcze opcja do kupienia baterii Plus. Natomiast te baterie mają jeden zasadniczy duży problem, nie są dostępne w Europie. I wynika to z jednej prostej rzeczy. Te baterie są większe, mają większą pojemność, oferują w teorii do pięćdziesięciu jeden minut, ale ich waga przekracza znacznie poniżej, powyżej dwustu pięćdziesięciu gramów. I co za tym idzie, dron nie lata w tym momencie w kategorii A jeden. I przejdźmy właśnie do kwestii prawnych.
Więc pierwsza rzecz, którą chcę zaznaczyć, to nie będzie takie pełne omówienie prawa. Z moich, nie jestem ekspertem w tym. W przypadku prawa pełnego od-, odsyłam do innych kanałów się tym bardziej specjalizujących, jak również do samej strony Polskiego Urzędu, czyli U L C U oraz do Urzędu Europejskiego E A S Y. Natomiast od tego roku, od pierwszego stycznia, zmieniły się przepisy. Wszystkie drony poniżej dwustu pięćdziesięciu gramów na szczęście objęte są tymi samymi przepisami. A co za tym idzie? Tak jak prze-, przedtem, tym dronem można latać i tutaj jest zaznaczenie, że trzeba mieć ukończone szkolenie na stronie U L C U oraz trzeba uważać, żeby nie latać nad skupiskami ludzi i omijać jak najmocniej latanie nad pojedynczymi ludźmi. Więc to jest ważne. Ważna też rzecz, która nie jest ujęta w prawie europejskim, ale w polskim, czyli strefy. Strefy trzeba sprawdzać zarówno w aplikacji D J I, jak i na stronie Pansy, bo w tym momencie większość stref już jest synchronizowana w aplikacji, natomiast nie wszystkie i w systemie Pansy trzeba też zgłaszać loty, co jest, wiem, że dla wielu kontrowersyjne i powiedzmy bezprawne, ale takie są przepisy i trzeba to robić. Więc tak jak jeszcze raz powtórzę, drony wbrew temu, co, to, co jest w telewizji, to nie są zabawki. To nie są zabawki, to są maszyny, które mogą wyrządzić szkody, także zachęcam do przed zakupem, przed jakimikolwiek lotami doinformowania się w sprawie przepisów ruchu powietrznego, przepisów dronów i sprawdzenia stron oraz postępowania zgodnie z wytycznymi. Więc przejdźmy do podsumowania. W tym momencie dron kosztuje w okolicach dwóch tysięcy złotych, co uważam, że jest to bardzo dobra cena. Jeśli chodzi o miniacze, jest to mniej więcej poziom średniej półki pomiędzy Mini S E dwa oraz Mini dwa, które są już starszą konstrukcją pod względem samego, samej platformy drona, tak to powiedzmy, a dronami z dopiskiem Pro, które już mają więcej funkcji i czujniki. Także komu ja mogę polecić tego drona? Przede wszystkim amatorzy, którzy chcą pierwszego drona. Bardzo dobry wybór. Z tego względu, że nie polecam kupowania Chińczyków tanich.
Bo to są drony, które bardziej mogą zniechęcić niż zachęcić. Tutaj to jest porządny dron. Oczywiście dla amatorów też Mini dwa S E bardzo polecam. Natomiast jeżeli chcecie więcej, taką powiedzmy platformę bardziej przyszłościową, z której akcesoria można do chociażby Mini trzy przerzucić. O akcesoriach zrobię osobny film, bo myślę, że to też może być ciekawe, z tego względu, że one są uniwersalne. A także niektóre akcesoria dzielą z Mini cztery, no to jest to na pewno ciekawa opcja. Poza tym zasięg jest bardzo dobry i co najważniejsze, o czym jeszcze nie wspomniałem, w przypadku utraty zasięgu dron zawsze wróci na miejsce startu, o ile nie jest w aplikacji przestawione, żeby na przykład lądował lub czekał. Więc to jest jedyne, co trzeba pamiętać. Mi się zdarzyło kilka razy, że dron utracił sygnał, wtedy po kilku sekundach zaczął sobie wracać, bodajże dziesięć sekund czeka, jak nie złapie, wraca i leci w kierunku lądowania. Dron też może sam wylądować. Oczywiście jedyny mankament, że dron nie, nie ma czujnika precyzyjnego G P S a i ląduje w obrębie jednego metra od miejsca startu, od miejsca startu. Więc jeżeli na jakiejś macie czy innych mm, płaskich powierzchniach, no to dron może wylądować obok. Kolejną rzeczą, tak jak już mówiłem, jakość zdjęć i wideo jest bardzo dobra. Dla amatora wystarczy w zupełności. I tu przejdźmy do drugiej grupy, czyli do półprofesjonalistów. Moim zdaniem jest to też dron, który świetnie się sprawdzi jako uzupełnienie, czy to komercyjnych zadań, czy też innych, innych projektów dla osób półprofesjonalnych, tak jak na przykład w branży nieruchomości. Idealne zastosowanie. Sam robiłem zlecenia i mogę powiedzieć, że ten dron się spisuje bardzo dobrze. Czy pełnym profesjonalistom, którzy zarabiają komercyjnie na co dzień, a nie tylko jako dodatek, no to bym wtedy już myślał o, profi-, o Mini trzy Pro albo Mini cztery Pro ze względu między innymi na profile płaskie. I te dodatkowe opcje pokroju śledzenia i też samych czujników, które mogą pomóc. Jeszcze tylko koniec powiem, że w tym momencie przepisy się zmieniły i właśnie cięższy, cięższe drony zakupione przed tym, które nie mają klasy, będą latały w A trzy, co praktycznie w wielu przypadkach uniemożliwia ich używanie. Natomiast te maszynki małe, mimo że nie mają nadanej klasy, aczkolwiek nie jestem pewien, czy nowe już nakłady nie będą miały, ponieważ na stronie E A S Y pojawia się informacja, że ten dron będzie miał klasę. Ma, ma w sumie nadaną klasę C, C zero, natomiast w przypadku zakupionych wszystkich przed pierwszym stycznia nie ma, nie ma tej klasy, także wszystkie stoki magazynowe w tym momencie mogą mieć jeszcze drony bez klasy. Czy będą nowe miały już klasę, tego nie jestem pewien, natomiast podsumowując, na pewno nie będzie sytuacji, że w tym momencie kupujemy i się okaże, że nie można od tygodnia latać, te drony spełniają. Dlatego z czystym sumieniem mogę polecić tego drona każdemu, kto chce zarówno zacząć swoją przygodę z dronami, jak i ma już doświadczenie na przykład ze starszych modeli Mini, czy też na przykład z D J I Tello, którego uważał za bardzo dobrego drona dla, dla młodszych początkujących, czy też z Chińczyków. Aczkolwiek z Chińczyków no to już będzie taki przeskok. Poziom jest ogromny, różnica w sterowaniu. Więc jeszcze raz, z czystym sumieniem mogę polecić, tak samo jak mogę polecić Wam zostawienie łapki w górę i subskrypcji na tym kanale i mam nadzieję, że będziemy się widzieć częściej w najnowszych odcinkach. Cześć!